Banany przecież to cukry same proste i to zero wartości odżywczych. Moi drodzy, banany to witaminy, minerały, polifenole, błonnik, związki organiczne, cukry złożone i oczywiście cukry proste, ale nie tylko. Pamiętajmy, że jest wielka różnica, jak jesz cukry proste z przetworzonego produktu, a cukry z owoców. Prędzej się posrasz, niż dostarczysz takiej ilości cukru prostego czy fruktozy, jaką jesteś w stanie dostarczyć z jakiegoś syropu glukozowo-fruktozowego, pijanego w postaci soku podrabianego pomarańczowego chociażby. Kolejny zarzut. Polecasz na noc cukier w trzech postaciach. Dlaczego? I co ważniejsze, po co? Czy nie lepiej wypłaszczyć krzywą cukrową? Pamiętajmy, że krzywą cukrową może wypłaszczać osoba, która ma insulinoodporność czy cukrzycę typu drugiego, a nie zdrowa osoba. Jeżeli ktoś musi wypłaszczać w postaci żywienia, no to znaczy, że ma zaburzoną całą glikemię i to jest być może insulinoporność lub cukrzyca typu drugiego. Też pamiętajmy, że nie mamy jeść solo tych produktów. Chodzi o to, aby skomponować coś z tego. Banan, jogurt grecki, miód, super przekąska na słodko. Czy możemy jeszcze kiwi dodać, czy nawet zwykły jogurt grecki z orzechem włoskim. Tutaj w orzechach też jest dużo tryptofanu, który bezpośrednio pomaga w produkcji melatoniny, więc hormon, który reguluje nasz cykl dobowy. Dlatego tu chodzi o to, żeby nie jeść zbyt dużo przetworzonych produktów, bo tam jest tego napchane tak naprawdę najwięcej, czy syropów glukozowo-fruktozowych i tak dalej.